Dawno temu świat był pełen cudów i magii. Ale czasy się zmieniają.
Bądź wojowniczką!
Hej, dzień dobry.
Witamy solenizanta.
Jak każą prawa ojców, czas, abyś wkroczył w wiek męski. Na kolana, synu Ciżmy!
Nie, dzięki.
Mam dla ciebie coś od taty. Powiedział, żebym ci to dała, kiedy obydwaj skończycie 16 lat.
Stary, mega! Czarodziejska laska! Tata był czarodziejem!
Nie, głównym księgowym.
To zaklęcie może go przywołać. Na jeden dzień i noc stary do nas wróci!
Jak to?
Wróci? W sensie do życia wróci? Przecież to niemożliwe.
Teraz już tak! Dzięki niej!
Poznam naszego tatę?
Kojarzę te laczki!
Coraz trudniej ją utrzymać!
Wow, a gdzie reszta? Na pewno był trochę wyższy, pamiętam jak dziś!
O, dałem ciała, no. Cześć.
Mamy tylko 24 godziny, żeby odnaleźć drugie pół ojca.
A póki co... Tada!
O, w dychę trafiony! Tak wyglądał, jak wracał z roboty.
A mam ci wyjechać z różdżki? Jeśli lubicie igrać z losem, to dobrze wybraliście zajazd.
Oj, cienko.
Naprzód.
Chyba benzynka wyszła.
Przecież pokazuje pełny bak.
Ha, tak od 10 lat. Czar wzrostu! Powiększysz kanister, to benzyny w środku też się zrobi więcej. Bezołowiowa!
Nie rozpraszaj mnie, dobra?
Hokus! Pokus!
Smoku, sej, sej!
Ej, udało się! Kanister jest wielki! I bryka też urosła! Ty też jakoś!
O nie.